20 lat temu nowo powstały powiat toruński przejął odpowiedzialność za szpital w Chełmży. Zrujnowany obiekt, rosnący dług, strajkujący personel medyczny, a w dodatku plany ministerialne likwidacji szpitala powodowały, że spotkaliśmy się na samym początku z zadaniami bardzo trudnymi. Wtedy zarząd powiatu podjął bardzo trudną decyzję związaną z przekształceniem w spółkę prawa handlowego. To było pionierskie podejście w skali kraju, pierwsze w województwie. Oczywiście, żeby zrealizować ten plan, należało przekonać do niego nie tylko radnych powiatowych, ale także okolicznych wójtów i mieszkańców. To była żmudna praca i żmudne uzgodnienia, ale udało się. Stworzyliśmy spółkę prawa handlowego, która przejęła prowadzenie szpitala, przejęła kontrakt medyczny. Od tamtego okresu budowaliśmy pozycję szpitala powiatowego w Chełmży. Plany inwestycyjne, kierunki rozwoju, rozbudowa obiektów, tworzenie nowych oddziałów powodowało, że była akceptacja na tego typu działania. Dzisiaj przed nami szpital z akredytacją ministerialną, szpital, który otrzymuje nagrody. Jesteśmy z niego dumni.
Dysponujemy bardzo nowoczesnym sprzętem. Karetka Mercedes Sprinter z 2016 roku wyposażona na bardzo wysokim europejskim poziomie w sprzęt medyczny do ratowania życia ludzkiego. Działamy w ramach państwowego systemu SWD. Wyjazdy mamy przesyłane drogą elektroniczną na tablet, który znajduje się w ambulansie na wyposażeniu karetki. W tym tablecie również wypełniamy karty medycznych czynności ratunkowych. Wszystko jest tam zawarte, leki jakie podajemy. Przyspieszyło to bardzo czas wyjazdu zespołu oraz organizację na miejsce zdarzenia. Lukas 2, masażer automatyczny do klatki piersiowej, zastępuje ratownika medycznego w masażu, czyli w uciskaniu klatki piersiowej podczas resuscytacji i gwarantuje dużo lepsze rokowania pacjenta na przeżycie. Kolejny sprzęt w wyposażeniu karetki, defibrylator LifePak 15, defibrylator kardiomonitor. Dzięki niemu przesyłamy zapis EKG do Centrum Kardiologii. Ma to na celu przyspieszenie drogi pacjenta na stół operacyjny w przypadku OZW, czyli ostrego zawału mięśnia sercowego.
Witam na oddziale położniczo-ginekologicznym Szpitala Powiatowego w Chełmży. Nazywam się Paweł Igor Kozankiewicz, jestem koordynatorem oddziału. Aktualnie znajdujemy się w sercu naszego oddziału, czyli na sali porodowej. Bardzo mnie cieszy fakt, że dysponując najnowocześniejszym sprzętem jesteśmy w stanie świadczyć usługi w położnictwie i ginekologii na najwyższym poziomie merytorycznym. Co jest bardzo cieszące, ostatnio coraz więcej pacjentek spoza naszego powiatu korzysta z naszych usług. To, co nas wyróżnia w skali regionu i czym chcielibyśmy szczególnie zachęcić pacjentki do rodzenia w naszym oddziale, jest możliwość skorzystania ze znieczulenia zewnątrzoponowego.
Nazywam się Michał Bochyński, jestem lekarzem na oddziale dziecięcym w szpitalu w Chełmży. Oddział nasz składa się z 20 łóżek. Są one rozmieszczone na dwóch odcinkach, oddziale dzieci młodszych i starszych. Oddział ten w nowym budynku został oddany w 2011 roku. Na oddziale naszym leczymy pacjentów z chorobami układu oddechowego, zakażenia układu pokarmowego, układu moczowego, z reakcjami alergicznymi. W ciągu roku leczymy około 700 pacjentów na oddziale pediatrycznym.
Szpital dysponuje nowoczesnym sprzętem do diagnostyki obrazowej, zarówno dla pacjentów przebywających na oddziałach, jak i ambulatoryjnych kierowanych przez lekarzy z poradni specjalistycznych i POZ-u. Posiadamy pracownię tomografii komputerowej, gdzie rocznie wykonujemy 2,5 tysiąca badań. Posiadamy cyfrowy rentgen, który wykonuje 10 tysięcy badań rocznie i kilka pracowni USG. Sprzęt jest oczywiście dostępny całodobowo i korzystamy z technologii teleradiologii, dzięki której możemy przesyłać obrazy badań zarówno do lekarzy, którzy kierują, czyli na oddziały, do poradni specjalistycznej, ale także do centrum diagnostycznego, gdzie badania są oceniane i opisywane na bieżąco przez radiologów i łącznie często z konsultacjami odsyłane do szpitala. Bardzo ważną dziedziną diagnostyki jest endoskopia. Szpital zapewnia pełen zakres badań przewodu pokarmowego i układu oddechowego. Dysponujemy nowoczesnym sprzętem, jak Państwo widzą, i zatrudniamy kilku doświadczonych endoskopistów. Wykonujemy rocznie 1200 badań kolonoskopowych, 1200 badań gastroskopowych. W tej chwili prowadzimy program profilaktyczny wczesnego wykrywania raka jelita grubego.
Dla mieszkańców powiatu toruńskiego i chełmińskiego, gdzie osoby pracujące w wieku od 50 do 65 lat mogą się do nas zgłaszać. Serdecznie zapraszamy.
Dzień dobry, znajdujemy się na oddziale intensywnej terapii Szpitala Powiatowego w Chełmży. Oddział został założony w roku 2000. Oddział obecnie dysponuje po rozbudowie w roku 2015 czterema stanowiskami intensywnej terapii, na których prowadzi się około 65-70 hospitalizacji rocznie. Oddział jest wyposażony w dwa stanowiska do dializoterapii, w respiratory do każdego stanowiska i w inwazyjne monitorowanie układu krążenia. Nasz oddział oprócz działalności z zakresu intensywnej terapii zajmuje się znieczuleniami na bloku operacyjnym i poza nimi, w tym również znieczuleniami do porodów drogami natury. W bloku operacyjnym wykonuje się obecnie ponad 1750 zabiegów operacyjnych, które to zabiegi wykonywane są technikami coraz to mniej inwazyjnymi, co z kolei przyspiesza i poprawia kondycję funkcjonowania pacjentów w okresie pooperacyjnym, przyspiesza ich moment wyjścia do domu, co sprawia również, że zabiegi obarczone są dużo mniejszym ryzykiem wystąpienia poważnych powikłań oddechowych i dolegliwości bólowych. Z roku na rok rozbudowuje się oferta obu oddziałów zabiegowych, które tutaj z blokiem operacyjnym współpracują. Dość bogata jest oferta oddziału chirurgii, który wykonuje tutaj operacje skomplikowanych przepuklin, operacje laparoskopowe i liczne zabiegi interwencyjne wewnątrz jamy brzusznej. Bogata jest oferta krótkich pobytów i operacji ortopedycznych, jak również zabiegów ginekologicznych, których coraz to większy odsetek wykonywany jest również laparoskopowo.
W najbliższych latach samorządy będą musiały się zmierzyć z olbrzymim problemem demograficznym. Wręcz lawinowo będzie rosła ilość seniorów wymagających stałej, całodobowej opieki. Powiat toruński w pięknym parku w Browinie posiada dwa obiekty. Jeden to jest Dom Pomocy Społecznej, który jest współfinansowany przez samorządy, a drugi to Zakład Opiekuńczo-Leczniczy, który głównie jest finansowany przez Narodowy Fundusz Zdrowia. W związku z rosnącą ilością osób oczekujących, wydłużającą się kolejką, samorządy podjęły decyzję o rozbudowie obiektu. Będziemy budować drugi sąsiadujący obiekt, w którym będzie około 30 nowych łóżek i mamy już przygotowany projekt, złożone wnioski unijne. Mamy obietnicę, że otrzymamy około 5 milionów złotych i w najbliższym czasie uruchamiamy przetargi.
Pierwsze decyzje właścicielskie to były trudne decyzje, bo one wymagały uzgodnień nie tylko kontraktów medycznych wtedy z kasą chorych, ale także inwestycji. W tym minionym okresie wydatkowaliśmy ponad 32 miliony złotych na inwestycje w szpitalu. Część środków pochodziła z budżetu Unii Europejskiej, budżetu państwa, samej spółki, która wypracowywała te środki finansowe i potem przez lata spłacała, ale także z samorządów partnerskich. W tym miejscu chcę podziękować panu burmistrzowi, wójtom okolicznych gmin za to, że nie tylko w sposób bieżący zarządzają i pomagają zarządzać tym szpitalem, ale także, że wykładają własne środki finansowe na to, żeby móc sprostać oczekiwaniom mieszkańców. Dzisiaj powiat oczywiście wykłada najwięcej, bo to jest kwestia odpowiedzialności, ale także wielkości udziałów. Posiadają ponad 90% udziałów. Ten szpital nie stanął w miejscu. W dalszym ciągu go będziemy rozbudowywać i inwestować. Kolejne 12 milionów, 6 programów inwestycyjnych pozwoli nam patrzeć w przyszłość z pełnym optymizmem. Mam nadzieję, że także pacjenci to zauważą.